Witam, moi drodzy, dzisiaj chciałem pokazać Wam wymianę siłownika hamulca w ciężarówce. Akurat robię to w naczepie. Zasada działania jest podobna. A więc tak, na starcie trzeba spuścić ręczny hamulec, powietrze napompowane w siłowniku. Węże oczywiście jak najbardziej są jeszcze przykręcone, żeby w układzie było powietrze. I sprawa wygląda tak. Luzujemy te dwie śruby. Oczywiście nasmarować je sobie wcześniej, żeby się nie męczyć. Mówię, żeby spuścić ręczny i powietrze było napompowane po to, żeby ten siłownik był luźny, spójrzcie. Bo jeżeli zaciągniecie ręczny, to cały czas trzpień będzie napinał hamulec. Tak to wygląda. No cóż, odkręcić śruby, to znaczy nakrętki. Wyciągamy, powietrze spuszczamy z układu, odkręcamy te dwa węże. Odkręcamy te dwa węże pneumatyczne. Oczywiście ich nie pomylcie. No i tyle. I zakładamy nowy.